Mam nadzieję, że się nie spierdzielimy tutaj na sam dół. To jest mapa, gdzie mam się z nim ścigać. Na czas. Mam przed nim do mety dobiec. Kurde. Dobra. Pu, pu. Lecimy. Dawaj, trzy, dwa, jeden. Oni. Lecimy. No czekaj, odliczamy. Chodź na górę. trzy, dwa, jeden. Tutaj. Z powrotem. trzy, dwa, jeden.
Za duża presja.
trzy, dwa, jeden. No, ta presja robi widać swoje. trzy, dwa, jeden.
No.
trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy. Podejdź. trzy, dwa, jeden. Leć w dół.
Myślisz? To bardzo... Nie. Tutaj nie będzie to.
No tak. No tutaj musi być. Okej. I następny.
U.
Dawaj tutaj. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Dobra, ja się doklejam. trzy, dwa, jeden. Doklejasz się tam. Doklejaj.
Co to było? Dobra.
Popuść, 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 popuść. Ale no nie tak.
Próbowałam.
trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Ciągnij. trzy, dwa, jeden. Dobra, i zaraz będziesz puszczać, jak ja będę tam, no.
Muszę puścić, dobra.
Dobra, puśćcie, puśćcie. Bujaj.
Dobra, teraz.
Okej. Dobra, dawaj w dół leć, no.
Tak?
No.
W życiu do tego nie dolecimy.
Ja mam z***ty pomysł.
Jaki?
Ściągamy słuchawki. A ciebie nie będzie słychać. Nie, załóż sobie na ten, na szyję. Mikrofon daj sobie.
O kurde.
Ej, nie, no tutaj przecież nie ma opcji. Jak ja mam się to rozbu... Uuu!
<laughs>
Jak ja mam się to rozbujać? I... Poczekaj. I teraz będzie.
Dobra.
Podrzuć nas misiek.
Teraz. trzy, dwa, jeden.
No nie. Teraz?
Nie, teraz. Było blisko.
Ale patrz, skąd musimy wracać.
No. Teraz. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden.
I teraz?
Mhm. Mm, teraz będzie. Znaczy w sensie po, po bujnięciu.
Poczekaj, bo już mi się coś...
Po następnym, po tym, teraz. trzy, dwa, jeden. I po tym teraz. Nie, to do tamtej półki po lewej stronie musimy lecieć.
No tak.
A to czekaj, to ja muszę na środku. I teraz będziemy lecieć.
W którym momencie mam się od...
Czekaj, ja muszę zapalić, bo mnie już ciśnienie rośnie.
Cały czas palę.
Następny. Nie ten guzik! Eee, ty się łap.
No.
trzy, dwa, jeden. Mm.
No taką grę nam wybrał.
Przerwa. Psychicznie do tego, kurde, nastawić.
Teraz będzie. Gówno. Teraz.
Jezu, czemu rzucasz? Teraz.
No to tak nie działa, że ja reaguję w zero przecinek jeden sekundy.
Nie, nie byłam do kolana.
Ja nie chcę już. Puszczam. Uuuu. Doklejam. O, i teraz to już w ogóle jest daleko. Dawaj. I be- będzie. Bujaj się, nie da się. Nie da się. Nie da się.
Ale jak się męczyliśmy tyle, że skoczyć na to jedno, to się dziwię trochę.
Nie mam linijki, ale mam kabla.
A to jest nawet niżej trochę. Tak.
Czyli tam jest łatwiej, nie? Kabel. Mierzę odległość.
Mówię ci, że jest.
Od... Jest tyle. Tego. No ja bym powiedział, że jest dłuższa. O kilka milimetrów. Dobra, może być taka sama. Może być dokładnie taka sama. Tylko tam jest półka niżej. Patrzymy poradnik na tym. Na YouTubie.
Jeśli by nam pomógł.
Aha. I oni robią to na obkręt.
No nie. Ale już wiem jak.
<laughs> Nie to, że to jest takie łatwe. trzy, dwa, jeden.
W takim razie.
Tak. trzy, dwa, jeden.
Ja... Serio?
<laughs>
Nie no, No teraz to trochę powiem.
No to beka. Dawaj. trzy, dwa, jeden.
Nie.
trzy, dwa, jeden.
No źle się łapie.
Wiem.
Dobra. Jak? Nie strasz mnie tak.
Ej, serio musisz się ścigać?
No nie wiem.
Dlaczego się mówiłeś?
Trzy, dwa, nie. Trzy, dwa, jeden.
Spróbujmy ten. Bez się zganiać. Czy to nie jest taka sama odległość? Chociaż może, nie wiem.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
Co?
No, yy, podskoczyliśmy w miejscu. Ten, ten lód tak robi. Dobra, po prostu mów, kiedy zaczniesz biec, ja z tobą. I z nas z kraju skaczemy.
Trzy, cztery. Przeszliśmy to!
Nareszcie! <laughs> My to z dwie godziny ponad robiliśmy.
Wiem! Jest dwudziesta trzecia!
Ale nie prześcignęliśmy go.
No wiem, ale nie chcę już się z nim bawić.
Boże, wydostaliśmy się stąd. Ej. Trzy, cztery. Trzy, cztery? Ej, nowe.
Nie. Trzeba się bujać.
No. Dobra. <laughs>
Co? Trzy.
Nie pierdziel! Nie miałaś ręki na klawiaturze. O mój Boże. No to <laughs> taka chillera już się odpaliła.
Co robiliśmy?
Ja się łapię ściany. Czy ty się łapiesz? Potem ja się łapię i... Tak, ty się łapiesz pierwsza.
Boże.
Trzy, cztery.
Robicie.
Dobra. I co tutaj teraz z sufitu musimy się tej belki złapać. Dobra.
To się łapie.
We dwójkę się łapiemy i zdecydujemy, kto puszcza. To jak...
Czekaj. Dobra, no.
To jest tak o. E... Ja się łapię. Trzy, cztery. Dobrze, że ja się... Bujaj się szybko do lewej!
A, może się tymi strzałkami.
Ciągnij mnie.
I skaczemy do lewej.
Czekaj. No, nie jestem za bardzo wysunięta, nie?
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Tu nie byliśmy.
No nie. Owe. Siema, ziomeczki.
Ja cię na szczyt, no staramy się.
B. A, tyle.
A to chyba chyba
Nie. Tutaj nie byliśmy. Trzy, cztery. Okej. Nie, uff. Czekaj, nie boję się. Dobra. Dobra. Mapa jest na dole. My chcemy tam zeskakiwać?
Zdjęcie.
Tak. Chcemy to brać? Będziemy musieli, kurde, możliwe, że z samego dołu na górę z powrotem iść.
To musimy zaryzykować. Znowu jakieś zdjęcia będzie bąbelka i...
Dawaj.
Okej. Czyli co, wchodzisz tam?
No chyba.
Ja. Sobie bąbelka wchodzisz.
Nie no, dawaj. Po co to jest, żeby to zbierać?
Dobra, no. Kogoś trafili.
No i może zeskoczyć. A nie życia, musimy spróbować. Dobra. Nie no, Gosia! Jak? Ja się idę wysikać. O, tutaj skończyliśmy ostatnio. Trzy, cztery. Jak tam mamy wejść? Doskoczymy tam?
Właśnie nie wiem.
Musimy. Trzy, cztery.
Ej, no nie ma opcji!
Cztery, wciśnij cztery. Nie! <laughs> Nie, to miało być na testa!
Co się wczuła?
O, to było silniejsze od ciebie, widziała trzy, cztery i... No dobra. Wiesz, że to by... Wiesz, że gdybyśmy grali na zapisach, to już byśmy dawno tą grę skończyli.
Wiem.
O Boże.